Cześć, no dzisiaj drugie podejście do zrobienia wideo o tym projekcie, który tu za mną. Miałem w nim pewien udział, bo firma, która go budowała, na zlecenie której była budowana, czasem z nią współpracuję i także czasem też to auto jest w moich rękach. No i tutaj przy tym projekcie miałem swoje trzy grosze do powiedzenia, do dołożenia. Przy okazji małe testy kamerki Insta trzysta sześćdziesiąt. Bazą projektu jest Volkswagen Transporter dwa tysiące trzeci w longu dwa i pół T D I, kodu silnika w sumie nie sprawdzałem. To już jest auto po lifcie, jak widzicie kolor został oryginalny poza dołem, gdzie po zrobieniu blacharki wjechał szary Raptor. No auto miało duże dziury w podłodze, więc tam to się okazało w połowie projektu, więc najpierw miało zrobione boki blacharki, potem miało jeszcze po zdjęciu podłogi robioną podłogę. Jeżeli chodzi o blacharkę właśnie, wcześniej miało robioną całą mechanikę, czyli hamulce, silnik, sprzęgło, turbo, także teoretycznie jest przygotowany. Miał też dołożony tempomat, klimatyzację, oczywiście tutaj nie wszystkie te guziki są do czegoś podłączone i też e, szyby są na korbotroniku, także te guziki stąd wylecą. Jest plan wyciąć tu uchwyty na Red Bulla. Widziałem na Red Bulla, na wodę mineralną. E, no, e, jeżeli chodzi jeszcze o przeróbki tu wnętrza, to wyleci ten airbag i wjedzie tu schowek, bo autem jest często jeżdżone jednoosobowo, więc ten airbag się tu nie przydaje. Przechyłomierz wleci taki chiński, zobaczymy co on jest wart, żeby można było łatwo auto wypoziomować na postoju. No i co? Obszyte zostały fotele, żeby to jakoś wyglądało. Wytapicerowany został też tutaj przód szoferki, żeby to jakoś wyglądało. Dywanik za osiemdziesiąt zeta na grupie Volkswagen T cztery. Jest morda, coś tam ogłasza. Też z takich rzeczy jeszcze są maty termiczne na szyby. To jest ogólnie szafka na buty na noc, ale mieszkają tu właśnie maty na przednie szyby. Chyba wjadą jakieś zasłonki tutaj na szyby boczne, żeby można było sobie jednym ruchem coś zasłonić, odsłonić, ale to śpiew w przyszłości, także jeszcze może to poczekać. Z grubych rzeczy, no to tak, oczywiście został obcięty dach i wjechał dach sypialny, dzięki temu auto ma cztery osoby do spania. Do jazdy ma trzy fotele. W dokumentach miało sześć osób, tu był drugi rząd foteli, który wyleciał. Oprócz takiej prostej funkcji spania w dachu jest tu dołożone oświetlenie. Te lampki są o tyle spoko, że mają też U S B, także O, właśnie się wyłączyła. Także można sobie tu podłączyć też, śpiąc na górze, jakiś telefon do ładowania. Tyle, co już mi się udało sprawdzić ten dach, no to jednak po zamknięciu go tutaj minimalnie dmucha przodem, mimo że tu znajdziecie taką przyklejoną brewkę, to jednak delikatnie dmucha do środka. Tu oczywiście spanie można osobno opuścić, wygodne spanie, wygodny materac, dużo miejsca, dwie osoby bez problemu się mieszczą. Na dzień można to podnieść, żeby mieć więcej miejsca i tu można było funkcjonować. Oczywiście wjechała jakaś tam podłoga. Tu fajna sprawa, jest taka duża szuflada. Nie, wróć, tu jest mała szuflada, duża jest z tyłu, gdzie mieszczą się jakieś rzeczy. Tu jest lodówa w zabudowie, zasilana tylko elektrycznie. Tu jest boiler na ciepłą wodę, butla gazowa, wskaźnik wody. Właśnie ją spuszczałem, żeby się nie zaśmierdła, więc jest pusto. Dwupalnikowa kuchenka z odpalaniem tutaj od razu sobie Dometica sobie od razu odpala. Zlew, jedna komora. To co fajne, bo byłem na wycieczce taką nową Kalifornią krótką, nie miała solara na dachu i paru innych rzeczy też nie miała, ale miała na przykład fajne rzeczy, miała tutaj dopasowaną taką michę. To fajna sprawa. Nie wiem, czy Dometic ma michy do tych swoich kuchenek. Chętnie bym to obczaił. Jedna z ciekawszych rzeczy, która się tu wydarza, no tu oczywiście sterowanie ogrzewaniem, sterowanie pompą wody, włączanie świateł wewnętrznych ze ściemniaczem. Możecie to sobie przyciemnić, żeby nie dawało po gałach, możecie rozjaśnić, można wyłączyć. To co fajne, no to okno to jest chyba S cztery, jeżeli dobrze pamiętam. Na zamówienie tutaj wstawiane, blacha boku była minimalnie dopasowywana do tego okna, ale jak widzicie, dzięki temu w tej chwili macie markizę, macie też przeciwsłoneczną i okno jest uchylane w ten sposób, więc jak stoicie na postoju i gotujecie, a pada, to wam się nie leje do środka. Tu półka na jakieś długie przedmioty, jakby ktoś chciał wędkę na przykład włożyć. Tu trzy takie same zestawy, szafka, szuflada. Tak to wygląda. Moje zielone klapki się tu znajdują. Te z napisem Polska były połowę tańsze, więc jedne są z napisem Polska, drugie są zielone. Trzy takie szafki, do kompletu trzy takie szuflady dla trzech osób, które siedzą z przodu. Każdy ma swoją szafkę w teorii. Tu szafka, w której na wymiar mieści się rower składany, ale w tej chwili jakieś dodatkowe gary tu mieszkają. Normalnie szafki na gary są tu.
Tu jeszcze taka wkładka, żeby sobie można było postawić tu kompa czy coś, siedząc przy tu na tym łóżku. To żeby można było tutaj tego użyć jako blat, to jeszcze taka zaślepka. Tu szuflada na gary. Poniżej kolejna szuflada na gary. Tutaj to łóżko rozsuwa się do boku w ten sposób i w zasadzie, aha, i ten materac po prostu przejeżdża. W zasadzie tutaj, no to już z grubsza tyle. Tu mamy szafkę na akumulator i elektrownię. Tam poniżej, z tyłu tutaj cała elektrownia schowana, hebel, różne cuda na kiju. Akumulator taki lepszy z podłączeniem Bluetooth z telefonu. Można sobie zobaczyć, ile mamy prądu. Tutaj najazdy, one jeszcze nie są w żaden sposób mocno tutaj przytwierdzone. Coś tu się musi w tym temacie wydarzyć. Tu gniazdko dwieście dwadzieścia i U S B dwieście dwadzieścia jest przetwornica dwa tysiące voltów schowana tutaj. Jeżeli chodzi o podłączenie akumulatora, to działa to tak, że wchodzimy sobie w apkę, osiemdziesiąt dziewięć procent. W tej chwili nie bardzo to się nam ładuje, bo auto stoi tyłem do słońca. Tu prysznic, z którego leci nam tamta ciepła woda. Możemy zobaczyć, czy coś poleci. Coś tam poleciało, żeby się też to w sumie wysuszyło. No i co? I tyle. Siłowniki tylnej klapy chyba trzeba będzie wymienić, bo trochę gówniano się podnosi. No tak na styku się podnosi, ale jak coś się na nią założy, to już się nie podniesie. Tu szuflada na graty, taka potężna. Bardzo dużo tutaj się mieści. W sumie ta pompka może stąd wysiąść. No i co tu jeszcze mamy? Aha, tu w nadkolu schowki na dodatkowe rzeczy. To jakiś mieszka hamak, jakieś kambuzowe wyposażenie jeszcze kempingowe. Oczywiście obrotnice obu foteli, zarówno podwójna ławka z przodu się obraca, tu się zwalnia te zaczepy maszyny losującej, można obrócić cały fotel, jak i obrotnica przedniego fotela, ale ten fotel poszedł do góry i tu chyba się szykuje jakaś przeróbka tego patentu. Myślę, że trzeba będzie po prostu skrócić tą kolumnę o te tam trzy centymetry czy cztery, co nam tu doszło, żeby się tego pozbyć. Aha, tu airliny. Już do tych airline'ów włożono jakieś zaczepy. Gdzieś tam w aucie jest więcej tych zaczepów, żeby można było e, na przykład coś tu zamocować na pace. Tutaj też jeszcze dwie listwy airline. Całe to dolne łóżko można wywalić. Zostaje wtedy tylko ten box. Z takich ciekawych rzeczy to jeszcze w aucie schowany jest safe.
Że można sobie schować jakiś aparat fotograficzny czy komputer, żeby nam go gdzieś tam nie wypruli. No i w zasadzie to z grubsza tyle. Z takich rzeczy, które jeszcze są w planach, zastanawiam się, czy nie dać mu tu takiej listwy, nie wiem jak to się nazywa, kedra czy jakoś, żeby można sobie było wsuwać markizę. Na pewno zewnętrznej markizy takiej dużej tutaj nie chcę, żeby auto się nie rzucało w oczy jako kamper. Aha, wjechały ostatnio jeszcze koła nowe felgi od Allstara po renowacji i terenowe opony Discover A T. Ogólnie ledwo się tu mieszczą, lekko tu z tyłu przycierają o mm, nadkola, ale może jak dojdzie y, dystans w, w sprężynach, to to się wyrówna. Auto waży zalane z trzema osobami, zatankowane, pełne wody dwa pięćset osiemdziesiąt, D M C ma dwa siedemset trzydzieści, także jeszcze jest tu jakiś margines. Tak się ten projekt w tej chwili prezentuje. A jeszcze z takich drobiazgów tu po wymianie tapicerki na multivanowską przy podwójnej ławce trzeba było lekko przyciąć tą kieszeń, żeby drzwi się zamykały. Jeżeli chodzi o mechanikę, to auto robiły serwisy Morele z Łomianek i Mig Serwis z Wrocławskiej w Warszawie. Jeżeli chodzi o blacharkę, to boki robił Remigiusz Siuliński z Inowrocławia, z, który jest między innymi na grupie Volkswagen T cztery Camper, a zabudowę robiła firma z miejscowości Zakręt pod Warszawą, jak się leci na Lublin. Jeszcze tak na szybko wybrane koszty niektórych elementów. Pompa ciśnieniowa dwanaście woltów siedem litrów na minutę Dometic pięćset osiemdziesiąt, zbiornik na wodę szarą siedemset, zbiornik na wodę czystą dziewięćset, szara pięćdziesiąt trzy trzysta siedemdziesiąt pięć litrów, kuchenka ze zlewozmywakiem Dometic M O dziewięć siedem dwa dwa L trzy dwieście trzydzieści pięć, lodówka C R E pięćdziesiąt na dwanaście woltów trzy czterysta, akumulator Energoblok dwieście amperogodzin Leif po cztery pięć tysięcy złotych, przyłącze elektryczne schowane w zderzaku pięćset czterdzieści, przetwornica dwa tysiące woltów tysiąc sto, boiler wody do grzania tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt, panel fotowoltaiczny sto dziewięćdziesiąt watów tysiąc sto siedemdziesiąt, energoblok, ładowarka, takie pierdoły tysiąc sto dziesięć, dach sypialny do longa z łóżkiem i tak dalej dwadzieścia jeden tysięcy, Safe z montażem osiem stówek i te listwy Airline siedemset pięćdziesiąt. Oczywiście to są jakieś tam drobne wybrane koszty. Całokształt wyszedł dużo, dużo, dużo więcej. Kolory zielony, oliwkowy, w środku khaki i drewno to też oliwka. Przyłącze elektryczne w zderzaku jest tu, a wlew wody jest tu, a okno z zewnątrz wygląda tak. Tyle powitalny filmik o tej radosnej furce i o tym projekcie. Kolejny film na kanale to mam nadzieję, że będzie film z zeszłorocznego wyjazdu wakacyjnego przez Słowację, Słowenię, Węgry, Chorwację, Czarnogórę, Bośnię i Hercegowinę oraz Włochy, bo wyszedł całkiem fajny trip, e, łącznie z przeprawą promową. Kilka fajnych miejsc udało się zobaczyć i jest z tego sporo zdjęć, także może się uda złożyć taki pokaz slajdów z wycieczki. Podsumowując ten projekt, na pewno dużo taniej jest wziąć gotowego kampera, czy to T cztery, czy nawet T pięć i trochę go podszykować. Wtedy pewnie zmieścicie się w cenach pomiędzy sześćdziesiąt za jakąś naprawdę starą T cztery za trzy dychy i wyremontowaną za trzy dychy, a powiedzmy sto, sto pięćdziesiąt za auto, które kupicie za osiemdziesiąt sto tysięcy i za dwadzieścia pięćdziesiąt wyremontujecie. Tylko są dwa ale. Po pierwsze, tamto auto nie będzie w stu procentach pewnie zrobione, z czym można się pogodzić, bo co jakiś czas po prostu coś trzeba będzie tam poprawić. Po drugie, najczęściej będzie na krótkiej budzie, czyli będzie mu brakowało o tutaj tego małego kawałeczka czterdzieści centymetrów w tym miejscu, który dla mnie robi różnicę pomiędzy w moim samochodzie mieści się szczoteczka do zębów, albo w moim samochodzie mieszczą się trzy osoby i ich rzecz. I też prawdopodobnie takie auto nie będzie miało wszystkiego, co chcecie, czyli na przykład nie będzie miało sejfu, ciepłej wody czy solaru na dachu i trzeba będzie te rzeczy ewentualnie dokładać i te koszty wtedy będą rosły i może się okazać, że finalnie znowu zbliżyliśmy się do kosztów jednak budowania auta na zamówienie. A z kolei budując na zamówienie na pewno warto poświęcić bardzo dużo czasu na kosztorysowanie, na ustalenie z wykonawcą, co ma być zrobione, kiedy ma być zrobione, ile ma kosztować i tak dalej. No bo w tym projekcie zarówno czas przewieźliśmy, jak i finanse przewieźliśmy potężnie. Można to porównać z projektami budowlanymi, gdzie zazwyczaj wychodzi dwa razy tyle czasu i dwa razy tyle kasy. Tyle w pierwszym powitalnym filmie na kanale Król Rowerów po godzinach. Będzie tu wszystko, co nie dotyczy bezpośrednio rowerów, tylko właśnie jakieś podróże, kampery, kajaki, narty, żaglówki, hokej i mnóstwo różnych innych bzdur. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jak macie jakieś pytania, uwagi, skargi, prośby, groźby, zażalenia, to proszę pisać pod filmem. I do zobaczenia w kolejnym wideo. Hej!